Hejka, witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Ja właśnie się maluję. Maluję się po to, żeby nagrać dla Was film, który nie wiem, który pierwszy wyjdzie, czy ten, czy na przykład z moich ulubieńców tego miesiąca. Którego? No właśnie, pytanie. Października, ale nie tylko października. Taki zbiorczy film ulubieńców. Jest to dlatego, że dawno takiego filmu typu nie było, więc chciałabym nagrać dla Was w końcu właśnie tego typu film. I będzie po prostu taka zbiorcza, moje ostatnie ulubieńcy, moje ostatnie takie przemyślenia. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dawno tego nie było. Jezu, strasznie to wygląda. Czemu to tak strasznie wygląda? A, bo użyłam tylko i wyłącznie, co to jest? Ipskin Personal Face Correct. I robię tutaj sobie taki róż, jakby to powiedzieć. Ale nie wygląda on jakoś rewelacyjnie, tym bardziej, że nie użyłam dzisiaj pudru. Nie używam pudru, dlatego że coś mnie troszeczkę podrażniło. Muszę wycofać wszystkie moje kosmetyki jak na razie i muszę zrezygnować i robić bardzo delikatną pielęgnację, więc używam tylko to, co wydaje mi się nie będzie mnie podrażniało. I jak na razie się troszkę uspokoiła twarz. Domyślam się powodu. Chodź zobaczymy. Wyglądam teraz troszkę dziwnie, ale posmarowałam się Too Cool for School All Class i to jest ten ołóweczek. Rozmawialiśmy razem z Moniką na Bori Beauty na jego temat i teraz szukam kurczaki. O, jest. Nowy highlighter od nie wiem jakiej firmy, ale jest to highlighter z Daiso. Mam nadzieję, że nie przesadzam. Trochę jakoś tak, nie wiem, nie jestem pewna dzisiejszego makijażu. Zobaczymy. Coś chciałam jeszcze, jak to będzie w kamerze wyglądać, coś chciałam właśnie jeszcze do Was powiedzieć tyle, że i oprócz właśnie nagrywania dzisiejszego filmu na temat Ulubieńców, to wybieramy się dzisiaj na miasto. Wybieramy się dzisiaj na miasto po to, żeby się pouczyć koreańskiego. Postanowiłam ostatnio, że chciałabym troszkę się rozruszać i żeby nie siedzieć tylko w domu i się po prostu kisić tutaj, a pokazać Wam też trochę miasta, trochę kawiarni, trochę jakichś fajnych uliczek. Jest w ogóle jesień, jeszcze ładna pogoda, a mi się wydaje, że ja tylko siedzę w domu. Chciałabym tak na rozruszanie się po prostu pouczyć się koreańskiego właśnie na mieście, zobaczyć, czy właśnie taka forma wyjścia gdzieś specjalnie i pouczenia się, gdzie nie będzie mnie denerwowało to, że na przykład muszę coś zrobić w mieszkaniu, że muszę kolejny film zmontować. Po prostu wybrać się na miasto i mój mózg będzie myślał, no tak, no to teraz to już trzeba się uczyć, jak już wyszłaś z tego domu. Nie ma tutaj jakichś takich rzeczy, które by miały mnie za bardzo rozkojarzyć, więc pomyślałam, że właśnie tak, raz w tygodniu będziemy się wybierać gdzieś po prostu na cafe hopping, tak to się chyba mówi? Na cafe hopping albo na jakieś spacery. Nie tylko na naukę oczywiście, ale także na przykład, żeby poczytać książkę, żeby właśnie pospacerować, trochę pooddychać świeżym powietrzem i wziąć, jakby to powiedzieć, jeszcze tej energii z tej pięknej pogody u nas. Raczej dzisiaj nie świeci słońce, wczoraj ładnie świeciło, ale dzisiaj nie świeci. Ale to nie znaczy, że nie można wyjść i pooddychać świeżym powietrzem, tym bardziej jak jeszcze jest w miarę ciepło, bo już słyszę, że u koleżanek, na przykład u Natalii, Natalia Wu, jeżeli nie kojarzycie, to zapraszam Was na jej kanał, wspomina, że u niej na przykład jest bardzo, zaczyna być tak bardzo zmiennie. Czasami ciepło, czasami zimno i tak przez cały czas. Więc mówi, że jej synek niestety się rozchorował, więc dużo zdrówka. Myślę, że jak ten film wyjdzie, to już mam nadzieję, że ona będzie miała zdrowego chłopca. A ja wtedy się zbieram, bo mam do nagrywania film i potem wychodzimy, żeby mieć jak najwięcej czasu spędzonego razem. Ja już jestem po nagrywkach i zróbmy What is in my bag. <laughs> Taką krótką informację, co znajdę w mojej torbie. Jak kojarzycie moje lumpeksowe zdobycze, to mam torbę całkiem sporą. Nie wiem, czy będzie dobrze pasowała tutaj do tej stylizacji, ale to nic. Ważne, że jest duża i pomieszczę tam na przykład książki do nauki koreańskiego. Jako że się wybieramy na wycieczkę, jest ona skórzana, zakupiona chyba za Manwon, czyli 10 tysięcy, jakieś 30 zł, nie jestem stuprocentowo pewna. To jest także torba, którą moja siostra chciała mi podwędzić, ale jej nie dałam. Nie, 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 nie. To jest jedyna torba, która jest na tyle duża, że pomieści całkiem sporo. Wygląda nie jakaś wielka, więc myślę, że będzie idealna. Dobra, no to zajmujemy się pakowaniem. Ja położę tu i pokażę Wam, co takiego będzie w mojej torbie. I zaczynając od tych mniejszych rzeczy, mamy tutaj baterię dodatkową do aparatu. Jeżeli jesteście youtuberami, które nagrywają aparatem, to myślę, że wiecie, że bez tego jednak ciężko cokolwiek nagrywać. Kolejną rzeczą to jest Torriden Lip Essence. Bardzo fajna pomadka zabezpieczająca usta przed pierzchnięciem. Dzisiejsze moje kombo na ustach to jest tint z Wake Make, który jest bardzo matowy, a do tego mam lip gloss pumper, czyli pumper, który ma zrobić nam powiększone usta, do tego bardzo ładnie tworzy taką glaze na ustach. Zakupiony ostatnio w Daiso, bardzo fajny produkt. Kolejną rzeczą to jest oczywiście mój stand do kamery. Bez tego ciężko, jeżeli gdzieś się wybieramy, żeby postawić kamerę i żeby nas było widać. Kolejną rzeczą to jest mój portfel. Jest to zakupione w Polsce z TK Maxa, jak dobrze pamiętam. Zwykły taki portfelik. Tutaj już jest troszkę wybrudzony, ale wystarczający na tyle, żeby go na co dzień używać. Ma karty, ma pieniądze, miejsce na karty, na pieniądze, więc jak najbardziej jest bardzo fajny, mieści się wszędzie. Oczywiście kolejna rzecz, jeżeli jesteście youtuberami, to pewnie kojarzycie chusteczkę do wycierania naszych obiektywów. Bez tego także nie mogę już ostatnio żyć. To oczywiście jest ładowarka od mojego męża w prezencie. Dostałam takiego powerbanka małego do telefonu i idealnie się do tego sprawdza. Co prawda jest to tylko na jedno naładowanie, ale na wystarczająco, żeby podładować. Ostatnio bardzo często korzystam z dodatkowego aparatu Canon G9X i jest to naprawdę super aparat, jeżeli chodzi o fajne ujęcia. Co prawda jakość tych jest troszeczkę gorsza, jeżeli chodzi o parametry, bo nagrywa tylko w HD, Ultra HD, a mój aparat nagrywa w 4K, ale bardzo fajnie wychodzą zdjęcia oraz nagrywki z tym aparatem na szybkie wyciągnięcie, na mało miejsca. Mam także Ray-Bany i są to Ray-Bany tego typu. Proszę, okulary.
Później Wam pokażę, jak wyglądam. Schowane w opakowaniu od Ray-Bana. Kolejną rzeczą to jest moja Mist Pentacel Poch. Teraz robi się troszkę suche powietrze, więc chciałabym w ciągu dnia także używać, jeżeli będę tego potrzebowała. Kolejną rzeczą to jest opakowanie chusteczek z Daiso mokrych. Czasami toaleta nie posiada papieru toaletowego albo te chusteczki są po to, żeby wytrzeć sobie ręce, kiedy tego potrzebujemy. Butelka wody zakupiona w Polsce, naprawdę fajna butelka z Dove, firmy Dove, zakupiona w Lidrze, naprawdę polecam, dużo lepiej się sprawuje niż na przykład te takie mięciutkie butelki. Kolejne rzeczy to oczywiście, jeżeli się idziemy uczyć, to mam moje książki i jest tutaj, mam ołówek, gumkę oraz długopis, taki cienkopis. Ja uwielbiam ten, jest naprawdę fajny, cieniutki i dobrze się nim pisze, co dla mnie jest bardzo ważne. Mam mój notes na różne notatki, zapisywanie, co danego dnia robiłam, już kiedyś Wam pokazywałam. Topik 1, gramatyka, powtórka gramatyki całej. Bardzo fajne kompendium wiedzy, jeżeli chcemy poznać gramatykę z topika numer 1 i oraz Sejong Korean Conversation 2. Wracam do tej książki, zobaczyć, czy będzie mi się z niej dobrze korzystało i to wszystko. Ok, czekamy teraz na metro, zobaczymy, za chwilę powinien przyjechać.
Kawiarnia Hyatt znajduje się na koreańskim drugim piętrze. Jest to kawiarnia speciality i oferuje różne rodzaje palenia oraz kawy. Ciekawy system zamawiania pomaga w kontakcie z obsługą osób, które nie mówią po koreańsku. Spisujemy swoje zamówienie na bloczku, a gdy kawa jest gotowa, dostaniecie znać poprzez bzyczka. Ceny wahają się od 5000 do 7000 w zależności od rodzaju kawy i metodzie parzenia. Kawiarnia ma dwa oddziały w Busan, a ten drugi znajduje się na Seomyeon.
The clock ticks slow, steady beat, like a heartbeat fading soft and sweet. I watch the sun sink low, a fairy embrace, leaving shadows long on this familiar space. The air grows still, gentle hush, as memories dance, a whispered rush, laughter shared, dreams we chase, moments held dear, forever embraced. Will your eyes be the last thing I see? A love so true, it comforting degree, holding me close through the fire.
Spędziłam bardzo fajnie, miło czas, naprawdę było przyjemnie. Teraz będę powoli uciekała, ale najpierw pomyślałam, że pójdę do Sujokgwan, czyli do akwarium i zobaczę, czy jakieś rybki są ciekawe do pooglądania, do zobaczenia. Tak, tylko spojrzeć <laughs> i zobaczyć, czy coś ciekawego jest. I później po Eliasza. Mam 15 minut do tego miejsca, więc na spokojnie mogę się przejść. Nie przeszkadza mi to, tym bardziej, że jest naprawdę ładna pogoda i muszę z tego korzystać. Jeżeli idzie zimno, to właśnie z okolic Seulu, więc trzeba się też przygotować, że już niedługo raczej tak przyjemnie na dworze nie będzie. Powiem wam szczerze, że jestem w tym swetrze, jak widzicie, i jest całkiem ciepło. Naprawdę czuję, że nawet troszkę za ciepło odrobinę, ale teraz wyszło słońce, dlatego mam okulary i wybaczcie, bo świeci mi prosto w oczy.
Spirit takes flight. Oh my, will your eyes be the last thing I see?
Is what I
Ostatnio gotowanie nie jest moim najlepszym zajęciem. Niestety straciłam wyczucie smaku i większość dań, które robiłam, pozostawia wiele do życzenia. Dlatego przychodzi tutaj z pomocą curry, które wcześniej zakupiłam w E-Mart i świetnie się do tego sprawdziło, dzięki czemu zamarynowałam tylko mięso, pokroiłam warzywa, wszystko razem dobrze podsmażyłam, dodałam mleko kokosowe i wyszło nawet całkiem niezłe danie. Niestety pasta, jak to w Korei, okazała się na ostro, ale na szczęście po dodaniu większej ilości mleczka kokosowego oraz słodkich warzyw trochę ta ostrość zniwelowała się. Eliasz na szczęście sobie z nią poradził i także z nami smacznie zjadł.
Właśnie zajmuję się pielęgnacją, muszę zmyć makijaż. Używam do tego ostatnio Be Plain Mung Bean Cleansing Water. Powoli ją kończę, to jest ta od Moniki, bo ja się z nią zamieniłam. Ona dostała ode mnie Manyo. Ja mam dwie butelki wielkie. A trochę podrażniała mi moje oczy, więc dlatego zrezygnowałam z Manyo i się przerzuciłam na ten Be Plain. I słuchajcie, no jest odrobinę lepszy. Jest odrobinę lepszy, fajnie domywa makijaż, ale w ogóle mam rewelacyjne płatki do zmywania makijażu. Jezu, jak one fajnie chłoną i nie wypuszczają na zewnątrz tego płynu, przez co nie marnujemy tyle. Do tego one po nałożeniu robią się takie super, super mięciutkie. Naprawdę rewelacyjne i jak pocieram, tak leciutko trę moją twarz, to lekko spienia ten płyn micelarny, więc dodatkowo jeszcze daje takie dodatkowe oczyszczenie. Naprawdę super. W ogóle chciałam się Wam pochwalić, że spędziłam naprawdę super dzień. Myślę, że częściej chyba powinnam właśnie dla siebie robić takie fajne dni, gdzie mogę spędzić je sama.
chodząc właśnie, czytając książki. Naprawdę myślę, że każda z nas od czasu do czasu właśnie powinna spędzać w taki sposób nasze wolne chwile, robić coś dla siebie. Tak. Ja myślałam, że po prostu, wiecie, ja powinnam w domu pracować, robić, bo nie chodzę do pracy, więc trzeba, jakby to powiedzieć, odwdzięczyć się w taki sposób, że dom będzie zadbany i w ogóle. Ale od kiedy ogólnie staram się ogarniać tak moje życie pewnymi zasadami, o jednej z nich już wspominałam Wam w inspiracjach, to mam więcej czasu. Wydaje mi się, że mam więcej czasu. Wydaje mi się, że moje mieszkanie jest czystsze, bardziej zadbane. Mam czas na sprzątanie, mam czas na koreański, mam czas na spędzanie czasu z moim mężem. Ogólnie montowanie dużo, dużo szybciej mi wychodzi. Jestem naprawdę, już dawno się tak dobrze nie czułam, ale odpukać w niemalowane, bo jak zawsze zaczynam siebie chwalić, to wszystko <laughs> idzie na odwrót. Nie, nie, żartuję. Powinniśmy się chwalić, powinniśmy siebie chwalić jak najbardziej, żeby czuć się dowartościowanym. Kto nas lepiej nie dowartościowuje, jak my same. Co do właśnie jeszcze jednej rzeczy, bo przepraszam, zmywam tusz. Co do jeszcze jednej rzeczy z inspiracji, bo raczej już skończyłam montowanie tego filmu, który wychodzi w czwartek, to załamałam się, no załamałam się, bo Wam zaproponowałam obejrzenie My Lady Jane. I co? I co oni mi zrobili? Jeszcze siedziałam tam i mówiłam Wam, niech mi spróbują go wykasować. Niech mi spróbują go wykasować, zrobić, że tutaj Wam polecam, że ja się wkręciłam w ten serial na maksa, a oni mi go wykasują. No i tak montuję sobie ten film i montuję. I tam mówię właśnie o tym, że żeby mi nie wykasowali, to sprawdzam informację, kiedy będzie drugi sezon. I co? Wykasowali mi ten serial. No, jakie to jest w ogóle perfidne. Jakie to jest... <sighs> Najlepsze to jest to, że z tego co słyszę, to na Red Tomato ma 94%.
94% ludziom się naprawdę podoba ten serial. Ja po prostu tam pochłonęłam go w 2 dni, kiedy mojego męża nie było. I co oni zrobili? Ja nie rozumiem tego. Nie rozumiem w ogóle tego. Do zmycia mojego cleansing water użyję Boha Pentacel Repair Cicanon Touch Bubble Cleanser. Fajne jest, bo od razu spienia nam pianeczkę w taki sposób. Jest to mała buteleczka i taka pianka na dużo nam nie starcza, ale jest dużo delikatniejsza, bo już mamy ładnie spienioną. Po drugie, przez to, że mamy taką już fajną piankę, lepiej wchodzi w te wszystkie pory, zanieczyszczenia i też ma działanie lekko kojące, bo mamy oczywiście cikę. W międzyczasie poszłam po moją Pentacel Mist, bo także z Boha. Zaczęłam używać w ciągu dnia i muszę powiedzieć, że sprawuje się dobrze. Fajnie dodatkowo nawilżyła moją skórę po tym, jak się troszkę przesuszyła w ciągu dnia i naprawdę fajnie to zadziałało. I pójdę po resztę pielęgnacji, krem i potem wezmę prysznic, to dlatego, że dzisiaj nie myję głowy. Jutro w końcu Monika nie przychodzi, Eliasz się rozchorował, więc proszę w komentarzach życzyć mu dużo zdrówka. Nie wiem, co się stało, ale kaszlał, kaszlał, kaszlał i dzisiaj pani w przedszkolu powiedziała, że dostał wysokiej gorączki, więc poproszę Was o życzenia zdrówka dla Eliasza. I właśnie tym zdaniem chciałabym się z Wami już dzisiaj pożegnać. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał i do usłyszenia kolejnym razem. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i pa!